Przejdźmy teraz do kolejnego komiksu, tym razem wydawnictwo Krytyka Polityczna. Przed chwilą było o komiksie, gdzie właśnie wątek, wątkiem przewodnim było taka wręcz narkotyczne uzależnienie od wdzięków pewnej osoby, a teraz bezpośrednio temat narkotyków, substancji psychoaktywnych, czyli komiks Narko. Za scenariusz odpowiedzialna jest Dana Łukasińska, a za rysunek Krzysztof Ostrowski. Dana Łukasińska również jest odpowiedzialna za, odpowiedzialna, przepraszam, za scenariusz do, do komiksu Wolfia. Natomiast Krzysztofa Ostrowskiego można, jego pracę można było e, widzieć w takich różnych miejscach, antologiach jak Pragagada, Łódź pełna komiksu, e, Czas na komiks, City Stories, antologia piłkarska, wszystko co chcielibyście wiedzieć o piłce, e, oraz w albumach. No dobrze, tutaj już jest naprawdę, widzę, dosyć spory spis e, miejsc, w którym można zobaczyć jego pracę, także aktywny e, rysownik. Czym jest Narko? Już powiedziałem, że komiks o narkotykach. Tylko że no tutaj oczywiście jako prowadzący audycji to ja muszę powiedzieć, że narkotyki są niefajne i nie polecamy, ale nie muszę tego mówić, ponieważ właśnie świetnie e, zrobi to za mnie ten komiks. On jest po prostu taką próbą rozliczenia się z tym, czym są tak naprawdę narkotyki w dzisiejszych czasach wśród młodzieży, a także wśród ludzi dorosłych tak naprawdę. I ciekawy sposób, w jaki jest opowiadana historia. Znaczy nie, sposób jest normalny, aczkolwiek um, warto zauważyć, że Dana Łukasińska naprawdę bardzo fajnie przygotowała się do tego tematu. Wydaje mi się, jestem przekonany, że bardzo dobrze wyczerpała temat. Śledzimy losy paru ludzi. No, na przykład jest historia o Kryspinie, później jest e, historia o znajomych, e, znaczy jest, tu nazywa się Bart, aczkolwiek on tutaj opowiada historię swoich koleżanek i swoich kolegów z klasy. Także okej, no głównymi bohaterami są nas, głównie nastolatkowie, ludzie młodzi, ale dlaczego fajnie jest ten scenariusz przygotowany? Ponieważ on, i udało się autorce wcisnąć, umieścić tak naprawdę w tym komiksie tak naprawdę wszystkie niezbędne informacje na ten temat. Mamy oczywiście przedstawienie skutków no, negatywnych przyjmowania różnych środków, substancji psychoaktywnych, do czego właśnie doprowadza narkomania. Ale z drugiej strony mamy również świetnie wplecione informacje, w jaki sposób ona oddziaływuje, jak oddziaływują narkotyki na nasz organizm. Mamy to w bardzo zgrabny sposób przedstawione. Również nie odczuwamy takiego ciężaru natłoku informacji, kiedy mamy właśnie różne aspekty prawne odnośnie posiadania niewielkiej ilości tam substancji psychoaktywnych, jak się wtedy zachować ze służ- stróżami prawa i tak dalej. W jaki sposób zostało to osiągnięte? Otóż no, chociażby w drugim rozdziale o tym Kryspinie, ojcem tego bohatera, chłopaka, który no, wpadł w schizofrenię, ponieważ zaczął brać no, dopalacze, no nie ukrywajmy, to nie jest to powiedziane wprost, ale konkretnie dopalacze. Jego ojcem jest jakiś znany naukowiec, który cały czas, no nie ma go w domu i cały czas jeździ po świecie, po Polsce i ma wykłady na temat właśnie substancji psychoaktywnych. Także w tym momencie jest, już jest pretekst do przedstawienia takiej, takiego biologicznego aspektu, takiego, który nie do końca będzie interesował ludzi młodych, ale już jest elegancko wpleciony w komiks. I jeszcze takie zaprezentowane łopatologicznie wręcz, że można w tym momencie zrozumieć zasadę działania właśnie ośrodka przyjemności, no i ogółem wszystkich substancji, które mają jakiś tam wpływ na organizm człowieka. Dalej, te aspekty prawne, również w fajny sposób, ponieważ tutaj chłopak opowiada o swoich trzech kumplach, których, których nazywa trzej królowie i oni tam właśnie również są e, użytkownikami i w pewnym momencie są zatrzymani przez policję, ale jeden z nich miał ulotkę, co należy zrobić, co należy mówić i też właśnie w ten sposób bardzo zgrabny został wpleciony w scenariusz wątek właśnie wątek prawny. I tu można się dowiedzieć także z tego komiksu, że należy w takich sytuacjach, jak posiadamy niewielką ilość, należy odrzucić propozycję prokuratora, ponieważ to jest znikomy czyn o, o znikomej społecznej krzywdzie, jak to się oficjalnie powinno mówić. Już doskonale wiecie zapewne. O niskiej szkodliwości społecznej. O, w ten sposób. No i właśnie co należy mówić, jak należy się zachować. Ale okej, znaczy to jest tak, że ten komiks nie propaguje. To nie jest w ten sposób, że tutaj jest kompendium wiedzy, co należy mówić, jak was ktoś dopadnie. Nie, ten komiks w ogóle nie propaguje żadnych używek, ale no właśnie, to jest konkluzja tego komiksu. Czytając, zastanawiałem się, jak to się tak naprawdę skończy, do czego prowadzi ta historia. I to prowadzi po prostu do tego, że komiks przypomina, że o narkotykach trzeba mówić. Ale nie można zakazywać, bo jakby zakazywanie to jest metoda, która okazała się nieskuteczna. Zakazany, zakazany owoc lepiej smakuje. O narkotykach warto mówić, ponieważ z tych powodów ten problem dotyka nie tylko oczywiście ludzi, którzy no mieli tego pecha i wychowują się, mieszkają tam w jakichś ubogich rejonach, tudzież ich najbliżsi mają jakieś problemy, Tylko też to może dotyczyć naprawdę dzieciaków zdolnych, którzy mają jakąś świetlaną przyszłość, tak w cudzysłowie mogę powiedzieć. Czyli jakby ten problem nie znika. No jeśli o nim będziemy, będziemy zakazywać wszystkiego, nie mówić o tym, że to jest tylko, znaczy mówić na zasadzie to jest złe, niedobre, nie bierz i tak dalej, to to nie jest oczywiście recepta na to, żeby jakby usunąć ten problem. Nawet coraz większe represje, jeszcze gorsze, tak naprawdę nie zahamują tego. Wiecie, o co chodzi, że okej, są ludzie uzależnieni od narkotyków, to jest smutny temat, jasne, ale nawet jeśli jest nielegalny posiadanie różnych substancji, to i tak ludzie się uzależniają od tego. I też komiks zadaje różne takie pytania, które zadają sobie młodzi ludzie. I to jest też ciekawe, że e, jakby wyczerp- no, wyczerpuje temat ok, dokładnie. I mamy tak na przykład pytania, czemu u nas w kraju coś jest nielegalne, ale parędziesiąt, paręset kilometrów dalej wszystko już jest okej. O co to wszystkim biega? Jaka jest tajemnica tego, że w Polsce jest takie prawo, w Szwajcarii jest na przykład takie, a w Holandii jest zupełnie inne? Coś tu jest nie tak. To, tego typu e, myślenie no, powoduje jakiś tam wewnętrzny bunt. Zaczynamy się denerwować. Te wszystkie mechanizmy, co ciekawe, są opisane tutaj. Akurat o tym mówi właśnie ojciec Kryspina, który na przykład tłumaczy, dlaczego tutaj cały czas mówię o substancjach psychoaktywnych, ponieważ oczywiście kawa, papierosy to również są substancje psychoaktywne. Aczkolwiek u nas alkohol, no mamy kulturę picia alkoholu, przecież miód pitny, wódka, no to są właśnie tematy, które towarzyszą nam, Polaków, od setek lat. Ale jest pozwolenie społeczne na to, żeby pić, że mamy dostępny alkohol w każdym sklepie monopolowym, tylko mieć wystarczy skończone osiemnaście lat, ale na przykład inne używki, które nie robią takiego spustoszenia jak alkohol, są już piętnowane. I jaka tu jest różnica między tym środkiem a tym? Tutaj te historie pomagają również zrozumieć wpływ. E, na przykład najczęściej tej z dzieciaki zaczynają od no, tej przysłowiowej trawki, a potem no właśnie przechodzą na dopalacze. Dlaczego? Ponieważ to jest syntetyczna trawka, tak sobie to tłumaczą, i posiadanie nie jest karane. I widzicie, i to jest właśnie też ciekawe pokazanie, w jaki sposób mechanizm karania, zakazywania wpływa na to, że dzieciaki wpadały w sidła jeszcze gorszego nałogu, jeszcze gorszych, większych konsekwencji. Na przykład ten Kryspin tutaj w komiksie, on ma dwie głowy, zrysowany z dwoma głowami, niczym jakiś, niczym rodzeństwo syjamskie, ponieważ on już zaczął chorować na pewną schizofrenię i cały czas słyszy głosy i sobie zaczyna robić krzywdę. W taki bardzo fajny, wymowny sposób jest przedstawiony problem tego właśnie młodego człowieka. Dlaczego też jest poruszany temat młodych ludzi, żeby ustrzec, że my tak naprawdę nie znamy swojego organizmu. Chodzi o to, że nie, wpływ substancji niektórych może mieć inne skutki niż u innych ludzi, ponieważ ktoś może mieć, no po prostu, nie wiem, wadę jakiegoś organu chociażby, a o tym po prostu nie wiemy, bo nie jesteśmy przecież komputerami, nie potrafimy zdiagnozować swoich tam problemów.
No i też mamy konkretnie informację, że dlaczego coś jest legalne dopiero od osiemnastego roku życia, ponieważ cały czas tam mózg nam się kształtuje, wam w zasadzie, bo już mi się dawno ukształtował, ale młodym ludziom do osiemnastego roku życia się kształtuje, ale to jest taka granica, kiedy jakby te różne środki psychoaktywne nie będą miały trwałych skutków na życie właśnie ludzi. Także komiks w uczciwy sposób przedstawia, przedstawia, czym są narkotyki. Piętnuje na przykład dopalaczy. To jest, zgadzamy się z tym i tak dalej. Różnymi prochami również. Ale na przykład zwraca uwagę na to, że jest mama tutaj chłopaka, która, no wiecie, nowoczesny styl życia, tutaj tabletki na odchudzanie, joga, coś, ale między tymi tabletkami też jest tam właśnie się okazuje lekomanką i tam różne rzeczy wciąga. Podsumowując, no scenariusz jest taki, że no wstrząsa ludźmi, wstrząsa czytelnikiem, ponieważ mamy opowiadane historie smutne. Nie ukrywajmy młodych ludzi, którzy nawet nie na własne życzenie, ale no, znaczy no nie, no bo nikt im nie, nikt siłą im nie wstrzykiwał nic ani tak dalej, czyli można w sumie powiedzieć, ale no, marnują sobie życie. Jakie są konsekwencje brania właśnie różnych substancji psychoaktywnych? Um, Komiks nie podejmuje trudne też zagadnienia, które są niewygodne dla różnych e, nauczycieli, pedagogów, którzy pewne informacje chcieliby zamieść pod dywan. Ale jak się okazuje, no, technika zastraszania, zakazywania nie zdała egzaminu. Ludzie, młodzi ludzie cały czas gdzieś tam mamy informację, że ktoś tam coś przeskrobał, przesadził z jakąś substancją. No kurczę, no ciężko jest ten... Chcielibyśmy naprawić świat, chcielibyśmy żyć w społeczeństwie, gdzie wszyscy jesteśmy szczęśliwi i wszyscy jesteśmy zdrowi, oczywiście. Jedna na dziesięć, jedna na dwadzieścia osób y, niestety będzie miało problemy z różnymi uzależnieniami. Nie tylko od substancji psychoaktywnych, ale od zakupów, od seksu, od wielu innych, od siłowni, od biegania, od wielu innych różnych rzeczy. Także ten problem nie zniknie, niestety. Powinniśmy o tym mówić, ale nie na zasadzie, że to jest, to jest złe, nie wolno i jak największe kary i konsekwencje wysnuwać, ale informować tych ludzi, nieświadomych jeszcze, jakie są konsekwencje, bo ci ludzie młodzi, my wszyscy mamy zdrowy rozsądek, ale nie zawsze mamy te informacje i lepiej uczyć się na błędach innych. I o tym jest właśnie komiks Narko z wydawnictwa Krytyka Polityczna.